Cześć, tu Michał.
I Mateusz, jesteśmy ze sklepu Grajfer w Toruniu. Chcielibyśmy Wam powiedzieć o kilku rzeczach, które w tym tygodniu u nas się dzieją.
Kilku. Mamy parę nowości. Jest ich mnóstwo. E, mamy też parę ciekawych informacji co do tego, co będzie właśnie się działo u nas, czyli wydarzeń, które będziemy mieli e, tutaj w Toruniu w naszym sklepie.
No to zaczynamy.
Mamy dla Was parę nowości. E, jedną z nich jest transportowiec do gry X-Wing. Tak, ta muzyczka właśnie w tle. E, w środku tutaj, tak jak widzicie, był transportowiec i był też X-Wing. E, wszystkie statki mają nowe karty pilotów. E, są to dość ciekawe zasoby dla, dla właśnie pilotów.
Będziesz grał?
Będę grał na pewno X-Wingiem i już się nie mogę doczekać do epickich pojedynków właśnie, czy epickich bitw w X-Winga.
Okej, następną nowością, którą chcielibyśmy Wam pokazać, to jest specjalne wydanie, takie wielkie pudło. Nie mieści się w kamerze nawet, muszę dalej.
Nie, no ale...
Zasłonię Michała.
O.
Takie wielkie pudło ze grą, <laughs> z grą Ticket to Ride, wsiąść do pociągu.
Z oczami.
Dziesiąta rocznica. Ta gra ma dziesięć lat, w związku z tym wydano taką wspaniałą grę. Eee, fantastyczne wydanie, prezentowo mm, kolekcjonerskie, można powiedzieć.
Kolekcjonerskie, zdecydowanie.
Zapraszamy po odbiór. Wasza kopia to jest, to jest wasza kopia. Możecie ją odebrać.
Niestety, z smutnych informacji, jest nakład ograniczony.
Trzeba się spieszyć.
Kolejną nowością dla superfanów Warhammera to nowy podręcznik do czterdziestki. Jest podzielony na trzy różne sztuki. Wszystkie są dostępne w jednym opakowaniu.
No i ost- ostatnie.
A sporo zasad podobno jest zmienionych.
Sporo zasad. Podobno około stu pięćdziesięciu nowych elementów, zasad i tak dalej, więc jest czego się uczyć. Ostatnią nowością, którą chcieliśmy Wam dzisiaj pokazać, to jest Eldritch Horror, czyli kolejna część e, walki z przedwiecznymi, e, klimaty Cthulhu. E, tym razem e, walczymy z nimi e, na całym świecie. E, już nie, mm, nie w Arkham, nie tylko posiadłość szaleństwa, tylko teraz cały świat, Eldritch Horror.
No tak. Tylko w Arkham.
E, to kolejna nowość w Grajferze.
E, Już jutro jest Dzień Dziecka. Mamy z nim związane różne promocje, ale co do promocji mamy też w tym momencie przecenę na produkty Warhammera. Te, które są u nas na półce. Niestety nowości, które do nas przychodzą, nie są już przecenione, ale to, co znajdziecie, a jest tego dość sporo, ma dwadzieścia pięć procent zniżki.
A jeżeli chodzi o Dzień Dziecka, to możecie zajrzeć na naszą stronę internetową w w w kropka grajfer kropka p l i tam znajdziecie wszystkie informacje na temat tego, które gry są w związku z promocją związaną z Dniem Dziecka przecenione o dziesięć procent. Jest tego całe mnóstwo, więc mm, sprawdźcie, czy coś Was interesuje, a na pewno zainteresuje.
No i już dzisiaj będziemy rozpoczynali rozgrywkę i walkę o te oto super statki. Będzie to turniej przedpremierowy X-Winga. Będziemy mieli różne statki do wygrania. Mam nadzieję, że pojawi się całkiem spora ilość graczy, bo są to naprawdę bardzo fajne nagrody na takim turnieju.
E, to koniec.
To koniec?
To koniec. Więcej nie mamy wam nic do powiedzenia. <laughs> I tym optymistycznym akcentem kończymy e, pierwszą część e, naszych cotygodniowych wiadomości dotyczących wiadomości.
Newsy. Wiadomości! Będziemy dla Was mieli wiadomości. Co tydzień, w soboty.
Co tydzień.
Zaglądajcie.
Zapraszamy.